Fałszywie oskarżony Pan Jezus stanął przed Piłatem. Piłat doskonale wiedział, że Jezus jest niewinny. Nie znajdował w nim zresztą żadnej winy, co wyraźnie wypowiedział. Ale nie ułaskawił Jezusa. Zaszantażowany, bojąc się narazić Cezarowi, uległ, uległszy tłumowi, wydał wyrok. Umył ręce. To nie ja. Ja mu nic nie zrobiłem. Nieprawda. Wydałeś wyrok, Piłacie, wyrok śmierci. Ale to nie tylko Piłat wydaje wyrok śmierci. Wydajemy i my, ilekroć, wówczas, kiedy powinniśmy się ująć za kimś pokrzywdzonym, przyjść z pomocą, ratować kogoś, uchylamy się od tego. Przypomnijmy sobie tę ewangeliczną przypowieść o rannym człowieku, poranionym przez zbójców, broczącym krwią. Przechodził kapłan, minął go, przechodził lewita, też minął, aż wreszcie znalazł się dobry Samarytanin, który go uratował. Otóż kapłan i lewita, no wiadomo dlaczego minęli, żeby nie, żeby nie dotknąć krwi i nie zasięgnąć nieczystości, spieszyli się do świątyni, ale nie tak powinno to być. W tym wypadku, jeżeli człowiek potrzebuje pomocy, należy bezwzględnie zostawić wszystko i ratować człowieka. Oni tego nie zrobili. I jeden i drugi by się z pewnością tłumaczył, przecież ja mu nic nie zrobiłem. Zrobiłeś. Zaniechałeś przyjścia z pomocą, co było twoim świętym obowiązkiem. Nie ma czegoś takiego w tym wypadku jak zachowanie nienacechowane, neutralne. Nie ma żadnego neutrum. Albo ratujesz człowieka, ratujesz życie ludzkie, co jest twoim świętym obowiązkiem, albo jeżeli tego zaniechasz, no to skazujesz człowieka na śmierć, tak jak Piłat. Umywasz ręce, ale to jest właśnie, to oznacza wyrok. Dlatego, jeżeli wiemy, widzimy wokół siebie, ile nieprawości jest, a żyjemy tak, jakby się nic nie działo, to popełniamy grzech zaniedbania i wydajemy wyrok.
Współcześnie trwa prawdziwie zbrodnia ludobójstwa. Mordowane są masowo dzieci. No może u nas nie tak masowo, ale są zabijane dzieci. Jeżeli nic nie robisz, żeby się temu przeciwstawić, cokolwiek by to być mogło, ktoś weźmie udział w marszu dla życia, ktoś podpisze petycję, ktoś inny napisze do kogoś, czy zwróci się, da świadectwo, umocni matkę przed podjęciem decyzji, pomoże. Ale rób coś. Koniecznie. To jest twoim świętym obowiązkiem. Jeżeli zaniechasz, jeżeli nic nie robisz i tak po prostu sobie żyjesz, obserwując i dowiadując się obojętnie, że giną dzieci, to ty wydajesz też wyrok śmierci na te istoty niewinne. Jeżeli widzisz, że komuś się dzieje krzywda, nie wiem gdzie, w sąsiedztwie, w pracy, gdziekolwiek, i udajesz, że tego nie dostrzegasz, bo nie chcesz się narazić, nie chcesz mieć kłopotów, chcesz mieć tak zwany, o ironio, święty spokój, nie mający nic, nic wspólnego ze świętością. To jest szatański spokój. To znaczy, że skazujesz tego kogoś na poniewierkę. Jeżeli nic nie robisz tam, gdzie trzeba coś zrobić, gdzie trzeba przyjść z pomocą, trzeba ratować, trzeba dać świadectwo, trzeba stanąć w obronie, a ty milczysz, ani się nie odzywasz, ani nie podejmujesz żadnych działań, to znaczy, że jesteś w tym gronie, które krzywdzi, prześladuje, zabija, dołączasz się. Bo twoje milczenie, twój brak reakcji, to jest właśnie to piłatowskie umycie rąk. Obyśmy nigdy w taki sposób rąk nie myli, a żeby nasze ręce były czyste i pełne dobrych czynów. I żeby w nas nie było nic z postawy Piłata. Przemyślmy to. Zastanówmy się, ile wokół nas dzieje się zbrodni, ile nieprawości, a ile my robimy, żeby się temu przeciwstawić. Jeżeli do tej pory tylko umywaliśmy ręce, to czas to zmienić.